Witajcie. Na dzisiejszym odcinku powiem kilka tematów odnośnie jak możecie się ze mną spotkać, jeżeli chodzi o karty. Z uwagi na to, że sporo klientów pytało mnie, dlaczego ja robię rozkłady kart tylko on-line, tak więc wytłumaczę, że najlepiej jest spotkać się ze mną on-line oraz że wcale nie ma nic przeciw, jeżeli chodzi o spotkanie na żywo. Zapraszam. W mojej pracy staram się wykorzystywać do maksimum pewne narzędzia, które są bezpłatne, między innymi takie aplikacje jak Messenger na Facebooku, WhatsApp oraz Instagram. Te trzy aplikacje wspaniale się sprawdzają, jeżeli chodzi o okienko komunikacyjne, zarówno komunikacja pisemna, jak i wideorozmowa. Tak więc jeżeli chodzi o spotkanie na karty, to nie mam nic przeciw, aby się spotkać również na żywo. Jednakże będzie to o wiele bardziej ekonomiczne i wygodne i już Wam wytłumaczę, do czego zmierzam. Jeżeli chodzi o rozkład kart Tarota, w większości przypadków klient ze mną się kontaktuje przez okienko Messenger lub WhatsApp i wygląda to w taki sposób, że po rozmowie z klientem, jakie mamy pytanie problematyczne lub pytanie, które klient potrzebuje zadać, bądź jeżeli klient sobie zażyczy rozkład ogólny na najbliższą przyszłość, klient otrzymuje ode mnie zdjęcie kart, które zostały wybrane oraz bardzo szeroką interpretację, gdzie bardzo mocno, szczegółowo, wyczerpująco opisuje zagadnienia, które karty pokazują. Wielu moich klientów było wręcz pozytywnie zaskoczonych, że rzeczywiście da się to zrobić w sposób wygodniejszy, z uwagi na to, że ja nie mam nic przeciw, aby się spotkać z klientem, jeżeli chodzi o spotkanie na żywo, jednakże jest to troszeczkę bardziej czasochłonne i są to dodatkowe koszty, które wtedy wyceniam za dodatkowymi opłatami. Dam Wam teraz taki przykład. Ja mieszkam w Bytomiu w Śródmieściu, ale nie mam u siebie w domu miejsca, gdzie goszczę klientów, z uwagi na to, że też mam rodzinę, z którą mieszkam, a je miejsce, w którym ja pracuję, no to to jest też takie moje prywatne, mm, uświęcone miejsce, gdzie rozkładam karty i wykonuję rytuały, do którego nikt inny nie wchodzi. Tak więc mogę spotkać się z klientem na przykład w restauracji, w kawiarni, bo u mnie w Bytomiu jest dużo takich bardzo miłych, sympatycznych miejsc. Mogę też przyjechać do klienta do domu, też już miałem kilka razy taką sytuację, jednakże bardziej wygodne i też bardziej ekonomiczne jest kontaktowanie się przez okienko rozmowy. Wyobraźmy sobie teraz taką hipotetyczną sytuację. Mamy dla przykładu klienta, który mieszka w Katowicach i chciałby się ze mną spotkać bezpośrednio na żywo w jakiejś kawiarni w Bytomiu. Klient musi przyjechać do mnie, załóżmy tramwajem albo samochodem, poświęca około trzydzieści minut do godziny czasu w jedną stronę. Musi też wyłożyć koszty na taką podróż. Spotykamy się tam w jakiejś kawiarni, no wiadomo, można się napić tam kawy, herbaty czy jakiś inny napój, tam nie wiem, woda i spokojnie możemy porozmawiać. Jednakże już sporo razy miałem sytuację, że klienci, którzy ze mną się widzieli, byli bardzo podenerwowani, a nawet zestresowani, nie wiedząc, jakie karty za chwilę się pokażą i co zacznę opowiadać, jeżeli chodzi o ich problem, ich pytania.
I tutaj miałem już sytuację też, że klienci kontaktowali się ze mną gdzieś po jednym, dwóch dniach, gdzie prosili o powtórzenie, bo ze zdenerwowania wszystko zapomnieli. Dla mnie to nie jest problem, mogę oczywiście powtórzyć, na przykład zadzwonić, wysłać wiadomość głosową na Messengerze czy napisać. Jednakże czasami byli klienci, którzy się ze mną kontaktowali cztery pięć dni później, a w międzyczasie miałem już innych klientów i już trochę zapomniałem, co tam było, bo tych klientów też mamy bardzo dużo i też się nie uczę na pamięć tych rozkładów, kto co miał, tak? Tak więc wykonam jeden rozkład, temat zamykam, pozostaję oczywiście do kontaktu, jeżeli klient by czegoś potrzebował jeszcze raz skorzystać i potem kontynuuję obsługę kolejnego klienta. A teraz wyobraźcie sobie alternatywę troszeczkę wygodniejszą. Klient się ze mną kontaktuje przez wiadomość na Messengerze. Klient opisuje mi sytuację, klient może do mnie na przykład wysłać wiadomość głosową albo napisać tekst. Ja wtedy na spokojnie z klientem się umawiam w okolicach jeden dwa dni od otrzymania tej wiadomości, gdyż muszę obsłużyć klienta, który był w kontakcie ze mną na przykład dzień wcześniej. I wtedy klient otrzymuje ode mnie zdjęcie kart i otrzymuje szeroko rozpisaną interpretację, gdzie temat naprawdę mocno wyczerpująco opisuję. I jeżeli klient otrzyma taką ode mnie informację gdzieś w środku dnia, jeżeli będzie w pracy albo będzie gdzieś przykładowo na zakupach i płaci za te zakupy, jest jakiś hałas w sklepie, są różne tam szumy i głośne dźwięki, no to wtedy nie ma za bardzo warunków, ale tą wiadomość ma cały czas zapisaną w skrzynce odbiorczej. Tak więc wróci do domu, wieczorem sobie przeczyta, usiądzie, gdzieś tam sam sobie kawę zaparzy w pokoju, wyciszy się i sobie spokojnie to wszystko przeczyta. Jeżeli byłyby sytuacje, że klient będzie podenerwowany, bo nie będzie umiał ze zdenerwowania zrozumieć, o co chodzi, to on powróci do tej wiadomości za godzinę, czy tam po dwóch godzinach, będzie troszeczkę uspokojony i tą wiadomość sobie przeczyta jeszcze raz. A gdyby była sytuacja, że klient potrzebuje po kilku dniach wrócić do tej wiadomości, to na nowo ją sobie przeczyta i wszystko zrozumie. Tak więc tutaj informacja też dla Was. Ja nie mam problemu, żeby się z Wami spotkać, jednakże wygodniej też będzie, jeżeli się spotkamy on-line. Z uwagi na to, że taka praca z klientem dla mnie to jest około trzydzieści do pięćdziesięciu minut i jeżeli temat zamknę, wtedy mogę się skupić na kolejnym kliencie, temat zamknę, a potem kolejny i kolejny. Bywają dni, że ja mam na przykład siedem osiem osób jednego dnia i to są tylko karty. Ja już nie mówię o rytualistyce. Jeżeli chodzi o rytuały, no to temat bardziej trudny, bardziej wyczerpujący, więcej czasu idzie, tak? Ale mówię o kartach. Tak więc jeżeli na przykład jednego klienta jestem w stanie zamknąć w obsłudze do czterdziestu do pięćdziesięciu minut, to w przeciągu jednego dnia mogę naprawdę spokojnie siedem osiem osób zrobić.
Jeżeli bym miał teraz wyjść z domu, spotkać się w jakiejś kawiarni z jednym klientem, to może być nawet około dwie i pół godziny. Tak więc potem wracam do domu i załóżmy klient chce się spotkać w innej kawiarni, gdzieś w ogóle w drugim kierunku od mojego domu, to wtedy tracę kolejne dwie i pół godziny, czy nawet dwie godziny. To wtedy mogę zrobić dwie, maksymalnie trzy osoby, ale to też są koszty, bo wtedy ja klienta muszę rozliczyć, że ja poniosłem koszty na dojazdy. Tak więc też warto pomyśleć, która opcja mi będzie wygodniejsza. Tak więc jeżeli byście chcieli, proponowałbym kontaktowanie się przez okienko rozmowy. Z uwagi na to, co podkreślam, ja nie ukrywam się, jak nazywam, nie ukrywam się, jak wyglądam. Tak więc jeżeli klient nie zobaczy mnie na żywo, a opłaci wróżbę, to daję Wam gwarancję, że na pewno nigdy nie miałbym na celu, żeby klienta oszukać. Jednakże posłuchajcie, jeżeli ja klientowi mówię, jak się nazywam, pokazuję twarz, jak wyglądam, mogę też pokazać, gdzie mieszkam, bo wpisując moje imię, nazwisko na Google, pojawia się adres działalności gospodarczej, czyli moje mieszkanie i również po samym numerze konta można zidentyfikować osobę, która na przykład otrzymała pieniądze. Tak więc nie bójcie się, to nie będzie tak, że dostanę od kogoś, nie wiem, trzydzieści dziewięć złotych na, za rozkład kart i sobie uciekam, tak? W świat. No, wiecie, bądźmy poważni, tak? Tak więc tutaj odpowiadam na pytanie, dlaczego wolałbym kontakt on-line. Jednakże, jeżeli komuś bardzo zależy, istnieje jeszcze kolejna alternatywa, tak jak teraz mnie widzicie, tak można ze mną porozmawiać. Tak więc możemy zrobić coś takiego, że klient na przykład opłaca mi na mój numer konta bankowego wróżbę, załóżmy czterdzieści dziewięć złotych, tak, albo robi to blikiem. Umawiamy się, załóżmy, na godzinę siedemnastą, na trzydziestominutową rozmowę przez WhatsAppa czy przez Messengera na kamerce. I tak jak mnie teraz widzicie, tutaj trzymam karty, tak jak na przykład są inne odcinki, gdzie są właśnie karty dnia, to spokojnie te karty tasuję. Mogę nawet kamerkę troszkę obniżyć, że widać, że te karty są tasowane, a nie już jakieś gotowca. Wtedy karty pokazuję, opisuję interpretację i klient może to w taką delikatną dyskusję ze mną wejść albo w taką pogadankę. Dzięki temu też klient otrzymuje ode mnie klarowną informację. Tak więc jeżeli byście się spotkali kiedyś z tarocistą, wróżbitą, który woli kontakt on-line, to on się kieruje tym, że jest to po prostu o wiele wygodniejsze i też o wiele ekonomiczne. Ze względu na to, że my też zauważamy coś takiego, że trochę nam brakuje godzin w dniu, wierzcie mi. I czasami dostaję na przykład pięć telefonów dziennie i orientacyjnie umawiam tych ludzi powiedzmy do jeden do trzech dni od telefonu, że wykonam karty, a potem się okazuje, że to jest taki natłok, że kontaktuję się z klientem z prośbą o przesunięcie o jeden dzień. Większość klientów jest na tyle wyrozumiała, że nie przeszkadza to im i się zgadzają. Jednakże potem się okazuje, że brakuje nam czasu, żeby to też wszystko obsłużyć. Dlatego no, zwróćcie uwagę, że też limit czasowy jest dla nas ważny, dlatego większość przypadków no, tarociści wolą wykorzystywać wideorozmowę.
Biorąc pod uwagę dzisiejszą technologię, a na przykład lata dziewięćdziesiąte, gdzie mieliśmy tam po naście lat, to nie było takich rzeczy jak smartfony z przednią kamerką, gdzie były wideorozmowy, internet pięć G, który jest dość szybki, darmowy, nielimitowane tam połączenia, więc warto wykorzystywać te narzędzia, aby sprzyjały nam naszej pracy. Dzięki temu wszystko fajnie, elastycznie da się zrobić. Tak więc mam nadzieję, że wytłumaczyłem temat. Jednakże chcę wyraźnie podkreślić, jestem otwarty na propozycję, aby się porozumieć, jak klient chciałby ze mną porozmawiać, jak klient chciałby się ze mną spotkać. Śmiało możecie się ze mną kontaktować, dzwońcie, piszcie. Ja nie gryzę, naprawdę, nawet jeżeli ktoś jest dyspozycyjny, by ze mną porozmawiać tylko w niedzielę, ja też nie robię problemu. No jedynie bym poprosił, żeby może nie o siódmej rano, nie o dwudziestej czwartej, bo też się tam zdarzały takie telefony, ale starałem się porozmawiać. Jednakże na ogół bez problemu spokojnie się ze mną kontaktujcie. Jednakże jeżeli by się zdarzyło, że połączenie odrzucę, to znaczy, że wtedy kogoś obsługuję, jestem w pracy, ale postaram się oddzwonić albo się skontaktujcie jeszcze raz gdzieś powiedzmy godzinę później. Tak więc mam nadzieję, że temat wyjaśniony. Wszystkiego dobrego, no i oczywiście zapraszam. Trzymajcie się, hej!